Każdy z nas ma swoje pasje i chce je rozwijać. Jednym z hobby, które u wielu rozwija się już od najmłodszych lat, jest piłka nożna. O początkach swojej przygody z tą dyscypliną opowiedzieli nam dwaj bracia, którzy pochodzą z rodziny, której członkowie mieli do czynienia z tym sportem.
Jest to w naszej w rodzinie we krwi, także dziadek też grał tam w piłkę nożną w Przasnyszu akurat grał, ale myślę, że to we krwi jest.
Można więc powiedzieć, że piłka jest w nich zakorzeniona. Zawodnicy dobrze pamiętają swój pierwszy trening.
Pamiętam to bardzo dobrze. Brat, pamiętam, wrócił ze szkoły akurat e, i koleżanka tutaj akurat e, zaprosiła, tak jakby można powiedzieć, e, na trening. I Michał wrócił do domu i mówi, że idzie na jakiś trening Mławianki. Ja w ogóle nie zastanawiając się, od razu powiedziałem, że też chcę iść. I po prostu wskazał mi miejsce, gdzie, gdzie będzie trening i udałem się, no i, no i tak już zostaliśmy tutaj.
Jak słychać, to była spontaniczna decyzja, która zmieniła życie. Piłkarze opowiedzieli również o awansie Mławianki do trzeciej ligi, a także o trudnościach, z jakimi musi mierzyć się klub.
Był ten awans niespodzianką, znaczy na początku mieliśmy ciężką drogę, ponieważ zespół nasz się rozsypał. Potem coś jeszcze świętej pamięci Wiesław Chrzczon skleił, czyli znalazł kilku zawodników. Na początku każdy myślał, że się nawet nie utrzymamy w tej lidze czwartej, po czym my nagle zaczęliśmy robić wyniki.
Drużyna wzbogaciła się o nowych zawodników, którymi są Szymon Masiak i Maciej Komorowski. Transfery poskutkowały dobrą grą na boisku, a co za tym idzie, zespół zaczął osiągać lepsze rezultaty. Sukcesy nie rodzą się bez pracy, a więc trzeba mieć gdzie trenować.
Baza treningowa jest jak na trzecioligowe warunki bardzo dobra. W mało którym klubie jest taka baza treningowa. Boisko. Boisko po remoncie jest bardzo dobre, jest równe, jest naprawdę, no dbamy o tą murawę, praktycznie też my dbamy o to, no bo tu pracujemy.
Dobre warunki do treningów oraz wspólne osiąganie sukcesów na boisku pozwalają budować silne zespoły. Mławiance gratulujemy awansu, a wszystkim jej piłkarzom życzymy rozwoju kariery oraz jak najmniejszej liczby kontuzji.